Cześć katuszki, z tej strony Lila i witam na moim kanale. I czy też kiedyś mieliście tak, że wpadliście na bardzo głupi pomysł, ale mimo wszystko go zrealizowaliście? No i to jest właśnie to, co oglądacie dzisiaj, bo ostatnio zobaczyłam, że dość popularny stał się challenge, gdzie buduje się dom, ale mebluje się go samymi najtańszymi obiektami z katalogu, to znaczy jeśli chcemy lodówkę, musi być ona ta najbardziej najtańsza, nie ma takiego słowa, najtańsza po prostu. Jeśli chcemy kolumnę, płot, nie wiem, cokolwiek, krzesło, musi być najtańszy z całego katalogu. I uznałam w sumie, że to dobry pomysł i że zrobię to, ale uznałam, że zamiast zbudować normalny dom do tego challenge'u, zbuduję willę. I no, jak wiecie, to dlatego to jest głupi pomysł, bo jakby zamiast jeszcze dodatkowym challenge'em jest to, żeby te przedmioty powiedzmy wyglądały bardziej luksusowo. No jak wiadomo, te najtańsze przedmioty w grze są po prostu takie, no, niektóre są używane, niektóre są po prostu takiej średniej jakości i to nie wygląda dobrze, to wygląda wręcz komicznie w porównaniu do tego, do wielkości tej domu, powiedzmy, tego domu. Ale no, mimo wszystko to zrobiłam i ogólnie starałam się nie oszukiwać. Starałam się, bo nie do końca mi wyszło. Jakby ja czuję się w porządku ze swoim sumieniem, bo wytłumaczę Wam, co powiedzmy źle zrobiłam. Bo jeśli chodzi o podłogi, to użyłam tych najbardziej najtańszych, bo mało ludzi w ogóle wie, ale najtańsze podłogi to są te podłogi, które jakby są oryginalnie, kiedy zbudujemy pokój i nie, powiedzmy, nie przemalujemy go, ale to jest taki beton, ale możemy zmieniać go, jakby on jest normalnie w katalogu i możemy zmieniać jego kolory, więc po prostu wszędzie jest ten beton w całym domu, ale po prostu w innych kolorach. I to jest właśnie, powiedzmy, magia tego, że mogłam to zmieniać, dlatego nie wyglądało to tak źle. Ale mimo wszystko, no powiedzmy, to jest beton, więc to nie wygląda dobrze. Ale abstrahując od tego. Natomiast ściany jakby nie miały takich kolorów i powiedzmy ta najtańsza, która kosztowała 0 simoleonów, jest tylko w jednym kolorze, to jest taka powiedzmy płyta gipsowa, no i to nie wyglądało dobrze. Dlatego postanowiłam, że zmienię to i dam jakby tą drugą najtańszą ścianę, czyli która kosztowała tam 2 simoleony. Akurat było wiele takich ścian, dlatego miałam powiedzmy większy wybór. No i to jest właśnie, no to. Mam nadzieję, że wybaczycie mi <laughs> mimo wszystko. Ale i chyba co jeszcze? A, właśnie. Miałam ogromny problem z dekoracjami w tym domu, bo ogólnie jeśli chodzi o obrazy, to obrazów nie mogłam żadnych wykorzystywać, bo najtańszy obraz to były te takie zacieki, jakieś dziury i tak dalej z wampirów, z czego nie chciałam do końca wykorzystywać, bo no to nie nadałoby uroku tego domu, powiedzmy takiego, nie wiem, czegoś, czego ja chcę. Chciałam, żeby ten dom był jakby ładniejszy, powiedzmy, a nie żeby jeszcze go trochę obrzydzać. Dlatego uznałam, że nie dam żadnych obrazów i powiedzmy ten dom trochę wydaje się pusty.
Ale za to, jeśli chodzi o rośliny, to roślin używałam dużo, czy dużo, trochę więcej, bo mogłam trochę więcej. Najtańszą rośliną z katalogu była właśnie taka mała doniczka, co no nie starczyłoby na cały, żeby posadzić wszędzie, powiedzmy, nie wyglądałoby to tak dobrze. Dlatego postanowiłam, że przeszukam debug, czyli taki kod, który odblokowuje zablokowane, odblokowuje zablokowane. Wiecie, o co chodzi. Odblokowuje rzeczy, które są normalnie zablokowane w grze. I tam właśnie były takie dwie, powiedzmy, rośliny doniczkowe, które mi się podobały, dlatego gdzieniegdzie umieściłam je. One kosztowały 0 simoleonów, więc powiedzmy, no one były tańsze niż ta mała doniczka z katalogu, ale ją też jakby, ona też występuje w tym domu, dlatego no. I ogólnie cały landscape wyglądałam debugiem, bo tam są właśnie najtańsze rośliny, bo one wszystkie kosztują 0 simoleonów. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, jak się odblokowuje te przedmioty, to może szybko jeszcze raz powiem, bo już mówiłam kilka razy, ale jeśli jeszcze raz ktoś nie wie, to powiem. Więc tak, na początku wpisujemy testing cheese true, potem bb show hidden objects, a potem bb show live edit objects. O tak, w takiej kolejności. I wtedy wpisujemy debug w wyszukiwarce i powinno nas wyskoczyć po prostu takie gwiazdka, debug, gwiazdka i klikamy w którekolwiek, bo wyskoczy nam kilka opcji. No i tam musimy przeszukać cały katalog i może znajdziemy <laughs> coś ciekawego. No, ogólnie te rzeczy z debuga są często zbagowane i nie można ich klonować i są takie trochę ciężkie do opracowania, ale no właśnie, jeśli chodzi o rośliny, to one są za darmo, więc no, polecam. I tak, jeśli dziwicie się, dlaczego jakby zaczęłam w środku budowanie tego domu, to jeśli chodzi o budowanie tej bryły, to ucięłam całą tą część, bo była ona po prostu za długa i nie była ona całkowicie taka, powiedzmy, satysfakcjonująca do oglądania, jeśli to jest w ogóle słowo. Nie była przyjemna do oglądania, bo ogólnie nie buduję takich dużych domów na co dzień, dlatego trochę zmagałam się z tym domem, bo to jakby trochę innymi zasadami buduje się takie większe domy. Dlatego to było takie dość wracanie się, takie jakby zmienianie zdania, potem znowu budowanie tego od nowa, potem jeszcze raz coś innego. Dlatego po prostu zmieniłam to jakby całą tą całość wycięłam tej budowania tej bryły i dlatego zaczęłam tak od środka. Ale no to nie było nic ciekawego, także na pewno jeszcze jakiś odcinek pojawi się jakby scena i budowania jakiegoś takiego większego domu, bo jest to dość trudna rzecz do zrobienia, jakby to jest trochę inna sprawa niż budowanie takich zwykłych domów rodzinnych, bo no to trzeba dużo myśleć, jest jakby Jest wiele innych rzeczy, o których trzeba myśleć w budowaniu takich domów, bo jest dużo przestrzeni i ciężko się gospodaruje ją i no. Mi też nie do końca wyszło, jakby ten dom jest tylko dwusypialniowy, co w ogóle trochę mnie zdziwiło, ale no, bo ogólnie on ma dość duży, duży parter, ale ma dość mało miejsca na piętrze, więc dlatego tak wyszło, a ja jakoś tak nie do końca lubię stawiać sypialnię na dole. Wydaje mi się to takie trochę, no nie wiem, tak jakoś jest, powiedzmy przyjęło się, że sypialnie są zwykle na parterze, nie na parterze, na piętrze, są wyżej, powiedzmy kondygnację wyżej, dlatego no. Ale za to mają dwa baseny, <laughs> co jest też głupie w sumie. Ale wymyśliłam historię tej rodziny, tak żeby całość była spójna, powiedzmy. Więc ogólnie to była taka rodzina, to była rodzina, powiedzmy, sławnego pływaka, co wyjaśniałoby, dlaczego są aż dwa baseny w tym domu, bo jeden był jakby do ćwiczeń, drugi był taki bardziej do rośliny, taki bardziej, powiedzmy, rekreacyjny, bo ogólnie ten pływak był olimpijczykiem i ogólnie miał wiele sukcesów, ale kiedy już byli w trakcie przeprowadzania się do tego domu, ta rodzina, ten olimpijczyk umarł i jakby zostawił rodzinę w ogóle bez pieniędzy, bo nie miał żadnego ubezpieczenia i ogólnie ona była trochę taka, powiedzmy, bankruci, <laughs> jak to się mówi, no nie mieli absolutnie żadnych pieniędzy i żadnego innego dochodu, no ale już kupili ten dom, więc jakby umeblowali go resztkami pieniędzy, ale mimo wszystko chcieli, żeby było troszeczkę bardziej luksusowo, więc dlatego tak to wygląda. <laughs> I no, udawają, że im się dobrze wiedzie, ale mimo wszystko są po prostu na skraju wytrzymałości i wszystkie sprzęty są najtańsze i gdzieś wygrzewane w ogóle z jakichś, nie wiem, zakątków i tak dalej. No i dlatego tak to... Wiem, to jest głupia bardzo historia, ale przynajmniej wiele rzeczy wyjaśnia. <laughs> Tutaj widzicie, jak buduję jakby zielony dach, powiedzmy, bo miałam jakąś obsesję, żeby zbudować zielony dach, bo chciałam, żeby właśnie coś takiego zrobić, taki kawałek dachu, gdzie będą rośliny, jakiś ul i tak dalej. Ale przypomniałam sobie, że trawa w tej grze jest dość droga, bo kosztuje aż 4 simoleony. Dlatego ten zielony coś to jest po prostu beton, tylko że zielony. I udaję, że to trawa. I mam nadzieję, że wy też będziecie udawać. No, w każdym razie mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli chcecie, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba. I mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Cześć!